Hortensja ogrodowa. W tym roku nasze hortensje ogrodowe bardzo ładnie zakwitły. Chyba u każdego, tak mi się wydaje. Ale są lata, kiedy mamy jeden, dwa kwiatki. Więc moim patentem na to, by co roku kwitła, tak jak teraz, jest okrywanie jej od miesiąca lutego. Po prostu okrywam ją otuliną i to nawet podwójnie. Gdy się robi w marcu czy w kwietniu, już cieplej, odkrywam. Ale gdy jest zapowiadany mróz, znów przykrywam. No jest to mozolna praca, ale nie trzeba przykrywać jej od jesieni, tylko wystarczy od pierwszego lutego, bo wtedy już zaczyna się czasem robić ciepło i zaczynają po prostu pędy się otwierać. Y, hortensja ogrodowa może się przebarwić na niebiesko, jeżeli ją podlewamy kwaśną wodą, serwatką, środkami odpowiednimi, które kupujemy w ogrodniczym.